Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek Teraz, zapraszam Państwa na relację z Krynicy Morskiej. Dzisiaj mamy 28 września 2024 roku. Już proszę zobaczyć, mieli Państwo okazję zobaczyć te kramy, kramiki powoli się już zamykają. Pokażę Państwu, tutaj już młody chłopak zamyka kram, płyty przykręca, no i koniec handlu aż do przyszłego roku. W tej chwili wchodzimy na plażę, wejście numer 24, sobotnie, przedpołudnie. Proszę zobaczyć i mamy już dosłownie do plaży około 100 metrów. Te wejście na plażę właśnie, takie chyba główne wejście Krynicy Morskiej. Także te osoby, które były w Krynicy Morskiej, doskonale pamiętają właśnie te wejście na plażę. Już powoli ukazuje nam się morze. Także dzisiaj taka pogoda, można powiedzieć, niesprzyjająca wietrznie. No i przede wszystkim 13 stopni Celsjusza tylko. Ale to jak zawsze powtarzam w swoich filmach, Krynica Morska ma również swoje atuty jesienią, zimą, wiosną. Zdaję sobie sprawę, że wszyscy kojarzą Krynicę Morską raczej z latem. No i nie mylą się, natomiast tak jak powiedziałem, warto przyjechać tu również w innych porach roku. Także nieubłaganie proszę zobaczyć, wszystko już jest zwijane. Niestety przykro patrzeć, no ale takie życie. No i w tej chwili już ukazuje się, jesteśmy od plaży dosłownie 20 metrów. Ukazuje nam się plaża, woda, morze. Także piękne, cudne widoki. Tu jeszcze spacerowiczów w tej części plaży sporo, można powiedzieć. Proszę zobaczyć. Ja Państwu to pokażę dokładnie. Mam nadzieję, że słyszą Państwo szum morza. Tutaj bardzo ładnie do nas dobiega. I idziemy w tej chwili zobaczyć bliżej wody. Tu jest ten bar. Ten bar jest bardzo popularny. Właśnie latem długie kolejki, długi okres oczekiwania na realizację zamówienia. No ale taka kolej rzeczy. Proszę zobaczyć, jak wygląda Krynica Morska, plaża Krynicy Morskiej.
Koniec września 2024 roku. Podchodzimy bliżej wody, żeby Państwo mieli odgłos morza, szum fal. Także dla mieszkańca jest to normalna rzecz, natomiast dla przyjezdnej osoby rzeczywiście to już jest jakaś atrakcja. Proszę zobaczyć. No akurat chyba mewy któryś z panów dokarmia. Ja nie wiem, czy tak to jest zgodnie, to jest dobrze tak, no ale mam nadzieję, że szum morza Państwo dobrze słyszą. Podejdę troszeczkę bliżej tych mew. Także słyszą Państwo ten wiatr. Myślę, że wystarczy mew. I powoli, powoli mieli Państwo okazję zobaczyć plażę Krynicy Morskiej 28 września 2024 roku i powoli ewakuuje się już małymi krokami do wyjścia. Proszę zobaczyć. Jeszcze troszeczkę morza. Niebo takie zachmurzone. Pięknie to wygląda. Siedząc w domu. Natomiast tutaj, tak jak mówiłem, silny wiatr porwisty no ale tak jak mówię, też to bardzo ładnie wygląda, ma swój urok. Także na dzień dzisiejszy kończymy wizytę na plaży i wycofujemy się już wolnym krokiem. Idziemy w stronę miasta, w stronę Krynicy Morskiej, jedziemy samochodem. No idziemy coś się posilić. I jeszcze Państwu jeszcze Państwu może zdążę pokazać ulicę właśnie Krynicy Morskiej.
Mimo wszystko starsi ludzie jeszcze ciągną nad morze, mimo tej niesprzyjającej pogody, ale z drugiej strony jak ktoś przyjedzie przecież z południa Polski, no to bardzo chce zobaczyć te morze przecież. Po lewej stronie będą to sklepy, w dniu dzisiejszym one są już na dobre zamykane. Państwu pokazywałem na początku relacji, młody chłopak zabija dechami, że tak powiem, już płytami witrynę, no i handel kończy się aż do przyszłego roku. Przed nami właśnie liczne hotele, pensjonaty. Muszę zobaczyć. Ja już powoli będę kończył relację taką nadmorską. I jeszcze zajadę pewnie na ulicę Gdańską, tam zaparkuję, może przejdę się po deptaku właśnie tym nad Zalewem Wiślanym. A nie, to była odwrotna sytuacja. Myślałem, że chłopak zamyka tymi płytami, a on natomiast tymi płytami te płyty ściągał, otwierał je. Także proszę zobaczyć, w tej chwili jeszcze pozostało co nieco tutaj na handel i w takim razie tutaj jeszcze mamy gofry, lody, zapiekanki, takie rzeczy. Będę powoli już kończył relację. Muszę trochę przyspieszyć z mówieniem, bo ponieważ dobiega mi muzyka, a ja zdaję sobie Państwu sprawę, że YouTube nie lubi właśnie muzyki w tle. Zawsze mam jakieś, jak miałem kiedyś, jak jeszcze tak byłem mniej doświadczony, zawsze miałem a to jakieś upomnienia od YouTube'a, że prawa autorskie, a to jakieś takie zawsze miałem problemy. Także pozdrawiam serdecznie z Krynicy Morskiej, Dzidek Teraz. Życzę miłego weekendu, do widzenia, cześć, trzymajcie się.